Gondolą lekko buja, ona trzyma go za skrzydło i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipu ręka, cipu, cipu, cipu laj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za skrzydło i śpiewa sobie tak. Pod gondolą, pod gondolą jakieś rybki się całują. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za palca i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipu ręka, cipu, cipu, cipu laj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za palca i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipu ręka, cipu, cipu, cipu laj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za palca i śpiewa sobie tak. A gondolarz na gondoli kawalerem kiedyś był. I choć lat minęła kupa, nie zapomniał, co to dupa, nie zapomniał nigdy nie. Cipu, cipu, cipu ręka.
Sama w domu jest, jej mąż pracuje w nocy, wiesz dokładnie, że nie może was zaskoczyć. Pukasz do jej drzwi, otwiera ci półnaga zdobyć doświadczenie. Sąsiadka pomaga, nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka. Co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka? Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka. Co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka? Robisz pierwszy krok, wiesz czego oczekuje, czeka kiedy znów twe żądło ją ukuje. Ranek zbliża się, wychodzisz niewyspany, plan dziś.
Lubię dużo pić i spać, to jest ta słowiańska brać. Lubię pić i spać, to jest ta słowiańska brać. Lubię dużo pić i spać, to jest ta słowiańska brać. Lubię pić i spać. Niemiec nie rozumie nas, gdy pijemy wódkę. Anglik chciałby tak jak my, ale z marnym skutkiem. Grek nie lubi robić nic, wolno pijąc uzo. Nam nie wolno mało pić i pracujemy dużo. Francuz Delikatny jest, lubi dobre wina. Więcej niż wypiją tam, pije tu dziewczyna. Cleo, Donatan, Enej. To jest ta słowiańska brać, lubi dużo pić i spać.
Szeryf, 3 złote. Widzę, że dziś zwiększ i odchudzanie na raz.
To jest ta słowiańska brać, lubi pić i spać.
Miłego chlanka krócie.
To jest ta słowiańska brać, lubi dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubi pić i spać. Mówią, że Europa tu i mówią, że jest fajnie, ale kiedy chce się lać, to pójdziesz za stajnię. Mamy kiepskie drogi tu i droga wszystko mamy. Drogi prezydencie, więc wiesz, dlaczego klamy. To jest ta słowiańska brać, lubi dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubi pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubi dużo pić i spać. To jest ta słowiańska brać, lubi pić i spać.
Наливаймо, браття, в кришталеві чаші, залежні.
A dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo śwarnego, bardzo śwarnego, bardzo śwarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, alem go zjadła, alem go zjadła, alem go zjadła. Gdzie jest ta ulica, Gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę.
Kawałek dnia, krótki podaruj, co ty mi dasz. Nie zwlekaj z tym więcej, czego mi brak. Proszę o więcej. Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się. Już moje myśli zabijają mnie. Czy to jest prawda, czy też nie?
Stop robala pozdro. 3 złote. Robalini mam już kurwa własny dom, proszę zrób jaskółkę od dziecka, jesteś moim fanem. O o o o o cwer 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 m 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 miter miter kropka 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 cwer cwer o o hej hej o.
Podaruj mi dzień, przy tobie być pragnę, nie odrzucaj mnie, ja z tobą być chcę. Czy to zły sen? Odchodzisz tak nagle, zostawiasz mnie i znikasz jak cień. Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że
Dawać kurwy kolejny kieliszek. 40 zł brakuje. Nie widzicie? 40 zł brakuje do kolejnego kieliszeczka. Nie widzicie? Chuje? Że brakuje tutaj 40 zł? To wpłacać. Raz, dwa, trzy. Bo zaraz będziecie problem mieli. Naprawdę zaraz będziecie problem mieć. Wpłacać kasę. Bo prezes chce wódki się napić. Prezes chce się wódki napić, rozumiecie to czy nie? Czy chcecie problem mieć naprawdę? Że macie kasę wysyłać. Bo jak nie będziecie wysyłać, to nie będzie. Nic nie będzie. A teraz jest okazja, żeby było. I macie okazję na to. No, jeszcze daję ogłoszenia na tego. Kopiuj link. I daję ogłoszenie, kurde, na Discorda, że jest PatoStream. Że właśnie teraz trwa PatoStream i zapraszam, kurde, każdego PatoStreamera na to wydarzenie. Że teraz PatoStream trwa. PatoStream trwa. Wbijać. Szmaty jebane.
Gdy poszedłem na staw, zobaczyłem, jak szła, włosy czarne i oczy jak łza. O jak krótko ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak krótko ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła?
Fale biły o brzeg, słońce znikało gdzieś, a ty stałaś samotna we mgle. O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? Nad głowami wiatr, wiatr, mile szumiał ten las, w którym pierwszy raz ujrzałem cię. O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? Nagle zrobiłaś gest i odwróciłaś się, na policzku twym ujrzałem łzę. O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła? O jak długo ty ma słodka dziewczyno ma, czemu jesteś wciąż na mnie zła?
Skurwysyn.
Chodź tu bliżej mała, ja mam poważny plan. Chociaż tego nie wiem, czy tobie radę dam. Patrzysz na mnie wzrokiem, tak jak dziki zwierz. Wtedy mam obawy, że ty chcesz mnie jeść.
<laughs> No co ty?
Tak byś chciała dotykać mego ciała w moim łóżku, podrapać mnie po brzuszku, wypróbować pozycję dobrze znane, a nad ranem powtórzyć przed śniadaniem.
1 zł. MMM pyszna lemoniada z wodą destylowaną, daj dowód, że to woda święconą paragraf, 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 paragraf.
Tak byś chciała dotykać mego ciała w moim łóżku, podrapać mnie po brzuszku, wypróbować pozycję dobrze znane, a nad ranem powtórzyć przed śniadaniem.
Chcieliście content, macie content. 5 zł brakuje do kolejnego kieliszka. Tak wam powiem. Tak wam powiem, że 5 zł brakuje do kolejnego kieliszka.
Ja pierdolę. Zalało się wszystko. Ej, idę się wyszczać. Wszystko się zalało. Wrócę, to będziemy dalej pili. Idę się wysikać. Zaraz będę.